Znowu jestem zmuszona ująć to w kategorii baśni, bo jeżeli będę to opowiadać jako fakty, to <laughs> nikt mnie nie uwierzy. I to jest taka bajka o tym, jak wchodzimy w przestrzeń liminalną, czasu liminalnego. Przestrzeń liminalna można porównać do nocy duszy. Ale nie nocy duszy takiej, w której po prostu się cierpi, tylko nocy duszy, w której to, co dotąd działało, wcześniejsze prawa, tracą moc i trzeba odnaleźć nowe prawa, nowe paradygmaty, nowe obrazy, nowe wizje. Literalnie przejście, transgresja. Proces nauki jest bolesny. Nie ulega wątpliwości, że energia na Ziemi absolutnie się zmienia, zmieniają się nasze świadomości, a <laughs> zmienia się tempo czasu. Generalnie dla Ziemi to jest spoko. Dla Ziemi to jest super. Nie będę wam opowiadać wielkich szczegółów związanych z tą bajką, że wewnątrz, pamiętajcie, bajka, wewnątrz odległej planety na skraju galaktyki aktywizowało się krystaliczne jądro świadomości, zwane Logosem. I Logos zaczął wypełniać swoją pierwotną rolę podnoszenia świadomości na planecie Ziemi, a co za tym idzie, likwidowania przestrzeni piekła. Piekło jest na Ziemi likwidowane. Brzmi dobrze? Brzmi dobrze, gdyby nie to, że piekło mieszka w nas. Piekło w postaci naszych przywiązań, ograniczeń, emocji, niszczących programów. I słuchajcie, zgodnie z programem wniebowstąpienia Ziemi, jej energetyka przejdzie w wyższy zakres częstotliwości. Innymi słowy, Ziemia uwalnia się od piekła, zaczynając od najniższych kręgów lub poziomów harmonii.